Czy Ukraińcy powinni dostawać 800+? Na ten temat wypowiedzieli się politycy w programie Dominiki Wielowiejskiej w Radiu TOK FM.
Rozwiązanie zaproponował i my jesteśmy otwarci do rozmowy o uszczelnianiu systemu. Zresztą sami zaproponowaliśmy powiązanie go z obowiązkiem szkolnym, z realizacją obowiązku szkolnego przez dzieci ukraińskie. W mojej ocenie to było wystarczające uszczelnienie, ale rozumiem, że jest jakaś część polityków, polityczek, którzy chcieliby ten system bardziej uszczelniać. W tym zawetowanym projekcie było kolejne uszczelnienie, czyli wykluczenie z tych świadczeń osób z Ukrainy przekraczających granice w ramach małego ruchu granicznego, więc tutaj było kolejne uszczelnienie. Natomiast jeżeli chodzi o powiązanie wypłaty 800+ z obowiązkiem pracy, to rząd, i tutaj powiedział Maciej Duszczyk, że ta ustawa jest już gotowa, ja mam nadzieję, że ona za chwilę trafi do Sejmu, proponuje rozwiązania dla wszystkich cudzoziemców, nie tylko dla Ukraińców, czyli powiązanie tego świadczenia 800+ z pracą, ale tak, dlatego to się nie znalazło w tej ustawie, bo pamiętajmy, że to była specustawa, to jest specustawa i ona nadaje szczególne uprawnienia osobom z Ukrainy z uwagi na liczbę tych osób, które do nas przyjechały.
A i dlatego to nie znalazło się w tej ustawie o pomocy.
Gdyby te osoby, to było słuszne, to było zresztą pomysł Prawa i Sprawiedliwości, żeby te osoby na innych zasadach miały legalizowany tutaj pobyt, z uwagi na to, że gdyby one szło tą tradycyjną ścieżką przez urzędy do spraw cudzoziemców, to by trwało miesiącami, a te osoby potrzebowały szybko pracy.
No, pani poseł, ale trochę czasu minęło od kampanii wyborczej, a jednak tego projektu nie ma, mimo tej zapowiedzi premiera Tuska.
I tak. Tak, teraz Maciej Duszczyk powiedział, że ten projekt jest gotowy, ale też chcę powiedzieć wyraźnie, że on również będzie powiązany z systemem ZUS-owskim w takim sensie, że jeżeli komuś te świadczenia przysługują, czyli na przykład emerytom, którzy mają emeryturę swoją, a opiekują się dziećmi, to oni nie będą, te dzieci nie będą wykluczone z tego świadczenia. Tak mówi minister Duszczyk, że my pamiętamy też w tym projekcie o grupach wrażliwych, bo bardzo byśmy nie chcieli wrzucać do jednego worka osób, które być może kombinują, jeśli w ogóle dużo jest takich osób, bo wiemy, że jednak mnóstwo Ukraińców pracuje, żeby nie wrzucać ich do jednego worka na przykład z dziadkami, którzy opiekują się dzieckiem, albo z matką, która ma maleńkie dziecko i nie może po prostu iść do pracy, bo jest na urlopie macierzyńskim, czy też zajmuje się małymi dziećmi.
Pani poseł, ale czy Koalicja Obywatelska będzie planowała wprowadzenie takiej oto zmiany, że dostęp do służby zdrowia będzie dla osób, które płacą składkę zdrowotną, jeśli chodzi o obywateli Ukrainy? Bo to jest także w tym projekcie prezydenta.
Tak, czekamy na projekt, który przedstawi Maciej Duszczyk. Tam też rozwiązania dotyczące ochrony zdrowia mają się znaleźć, ale w tym momencie jeszcze ja nie widziałam tego projektu, więc ja nie umiem tego potwierdzić.
Czyli my nie znamy tak naprawdę, co w tym projekcie jest.
Wiem w jakim zakresie będzie świadczenie 800+.
Mhm.
Jeżeli chodzi o dostęp do ochrony zdrowia, to w tym momencie nie umiem odpowiedzieć na to pytanie.
Ja oczywiście
Prezydent oczekuje realizacji obietnic wyborczych <laughs> składanych i przez siebie, i przez Rafała Trzaskowskiego. Zresztą, tak jak dzisiaj zostało już powiedziane, Donald Tusk w styczniu zapowiadał, że pilnie ten projekt ustawy trafi do Sejmu. No nie trafił pilnie, nie był pilnie przygotowany, ale rozumiem, że w tej chwili, kiedy prezydent Nawrocki no stawia sprawy twardo, to liczę na to, że to, co pani poseł przed chwilą powiedziała, że ten projekt wreszcie trafi do Sejmu i być może na najbliższym posiedzeniu Sejmu podejmiemy wasz projekt. Nie musi być to koniecznie podjęty projekt prezydenta, chociaż prezydent, ponieważ nie było projektu rządowego, złożył ten projekt do Sejmu, żeby mógł być procedowany, żeby można było szybko tą sprawę załatwić. Ale jeżeli państwo macie kompleksowe rozwiązanie, które rozwiąże więcej problemów, które kompleksowo opisze sytuację z wszystkimi cudzoziemcami i programem 500+, to jeszcze lepiej. Ja bardzo chętnie za takim projektem zagłosuję, czekam, żeby trafił do Sejmu, ale jak mówię, od stycznia czekamy na to, bo w styczniu premier zapowiedział pilnie złożenie tego projektu ustawy.
To tak łatwo się wydaje te miliardy, jak to nie są moje, tak?
Nie, nie. Chodzi mi o to, że w tej chwili i tak zdecydowana większość Ukraińców pracuje i jedyny efekt tej zmiany,
Ale ja nie proponuję tego rozwiązania, żeby tylko pracujący Ukraińcy. Uważam, że w ogóle obcy obywatele nie powinni w Polsce dostawać świadczeń socjalnych. 800+ zostało wprowadzone podobno dlatego, że w Polsce rodziło się za mało dzieci. To teraz będziemy dofinansowywać wszystkich, którzy chcą mieć dzieci z całego świata. No dla mnie to jest jakiś kompletny absurd, więc no pomimo, że tak, to prawda, koalicja rządząca to proponowała, dzisiaj krytykuje, trochę zabawne, natomiast to nie jest nasze rozwiązanie. My od początku mówiliśmy, naszym zdaniem zero socjalu, tak, dla obcych obywateli, w tym dla Ukraińców. To nie chodzi, że Ukraińcy są gorsi niż inni obywatele. Nie. Jeżeli nie jesteś polskim obywatelem, to dlaczego masz dostać świadczenie, które miało pomóc poprawić polską demografię? Za chwilę skończy się wojna na Ukrainie, ci ludzie wyjadą, tak, albo na Ukrainę, albo wyjadą do Niemiec, część z nich zostanie w Polsce.
Tego nie wiemy. Tego nie wiemy.
Natomiast no to 800 plus nie tylko dla Ukraińców jest wypłacane, ale także przecież dla Wietnamczyków, obywateli Indii, Białorusi. No uważam, że to jest absurd, że ten system tak nie powinien wyglądać, już pomijając, że 800 plus jest i tak gigantycznym wydatkiem, jest porażką, jeśli chodzi o wszelkie cele, które miał spełnić, a wydajemy na to dziesiątki miliardów każdego roku. Także no, my jesteśmy
czyli pan by w ogóle
Znaczy
zawsze za ograniczeniem.
zlikwidował 800+.
cały system 800+ jest porażką według Konfederacji.
Tak, system 800 plus jest porażką, no ale rozumiem, że pani jest zadowolona z tych liczb demograficznych, tak?
Rozumiem, że Konfederacja by takiego świadczenia nie... Nie, ja jestem zadowolona z tego.
Z najmniejszej liczby urodzonych dzieci od II wojny światowej.
Wiemy, że ten program nie spełnił celów demograficznych, natomiast spełnił cele społeczne, socjalne, rzeczywiście wspiera rodziny, które mają dzieci i uważam, że ten program...
No nie. To nie jest wcale udowodnione. Są raporty mówiące, że poziom ubóstwa od 2016 się nie zmienił. Są też takie raporty, nie wiem jaka jest prawda, ale uważam, że
Ale
Proszę państwa, czy
to jest...
to tak
mogłabym
Nie, no
Nie
pani
nie
ma
panie
jest.
poseł, bo
pośle, w
takich twardych danych. Nie ma takich.
jeszcze pan senator.
2023